Witajcie, przyszedł ten czas, kiedy wysiewam paprykę. Co roku sama ją wysiewam z nasion. Rośnie bardzo dobrze i teraz tu pokażę zdjęcia z wcześniejszej mojej uprawy. Jak wyglądały te papryczki, jak owocowały. Miałam je w tunelu foliowym, normalnie w grządkach podwyższonych i również miałam w pojemnikach, w wiaderkach. Z mojego doświadczenia, z tego co widzę, najlepiej rosły w wiaderkach, nawet lepiej niż te w tunelu. Zbiory miałam do października, do połowy października i byłam z nich bardzo zadowolona. Tutaj pokazuję różne odmiany papryki. To są akurat marketowe, wyciągnięte ziarenka z takich, co można kupić tam w różnych marketach. Fajnie rosły. W tym roku troszkę późno dojrzewały, znaczy w ubiegłym sezonie, bo długo było zimno, ale nacieszyłam się plonami. Niestety nie zważyłam, ile tego wszystkiego zebrałam, ale było naprawdę dużo i kolorowo. I smacznie, <laughs> a to chyba najważniejsze. Ja chcę dużo papryki, bo będę robiła sosy do makaronu i moje dzieci bardzo lubią, ja bardzo lubię, więc takie oto piękne w tym roku też chcę mieć. No to pokazujemy, co robimy dalej. To tak, jakie będę wysiewać papryki? Ja uwielbiam pomarańczowe. Czerwone oczywiście są super do jakichś przetworów. I to będzie... Mm, i myślę, że od tych zaczniemy. Ta papryczka w ogóle jest mm, Dumas. O, tak będzie fajnie widać. Ona jest świetna. Jest jej bardzo dużo na krzaku. Myślę, że około dziesięciu, dwunastu na jednym krzaczku, jak nie więcej. Jest bardzo gruby miąższ. Słodziutka, dla dzieci super. Moje dzieci uwielbiają, więc ta idzie na pewno. Na koniec Wam pokażę takiego, taką moją perełkę, mam nadzieję. Ale jeszcze jak dla dzieci, to tu mam pomarańczową, taką małą. Ja miałam jakieś nasiona ze dwa trzy lata temu i nie opisałam, co to za nazwa, ale na filmiku, tam na zdjęciach widać taką małą pomarańczową. Ich jest mnóstwo, fajnie dojrzewają na raz dla dzieciaczka. Super, także te dwie na pewno idą. Na pewno idzie pomarańczowa rewia, też ją uwielbiam. Jest bardzo słodka. E, zwykłe czerwone, tu nawet nie wiem, nie ma nazwy już. Ożarowska czerwona. Podłużne, fajnie plonują. Nie wiem, to pierwszy raz taką będę miała. No to do sosów pomidorowych, do makaronu. No to czerwona jak najbardziej. Tu mam jeszcze dwie nowości, jakąś pomarańczową, żółtą.
I tutaj taką. Bardzo fajnie się sprawdzają z marketu powyciągane ziarenka. Tu mam też pomarańczową długą i żółtą. Zastanawiam się nad taką białą, bo ona nie jest zbyt pyszna, ale jest najszybciej. Naprawdę jest dużo, dużo szybciej niż wszystkie inne, więc dla, z tego powodu się nad nią zastanowię. No i znając siebie, na pewno się skuszę. I teraz, jak ktoś oglądał wcześniej moje filmiki, tu mam nasionka, które nie są oryginałami tego, co zamawiałam na portalu pewnym. Kontaktowałam się z tym człowiekiem, obiecał, że wyśle to, co było w ofercie, w oryginalnym opakowaniu, że po nowym roku, prawie miesiąc minął, echo. I tu taka moja perełka. Znalazłam coś takiego. Jeżeli mi ta papryczka wyrośnie, na pewno zbiorę nasiona. Widziałam w internecie, ta papryka rośnie i wygląda jak kwiat. Taka, hmm, nie wiem, jak to pokazać. No takie ma brzuszki koło, taki kwiatuszek z takimi żeberkami przecinanymi. No wygląda genialnie, choćby dla tego wyglądu i dla nowości muszę spróbować, bo jak nie próbować nowości. Co będzie potrzebne do wysiewu? Ja sobie oznaczam, bo naprawdę nie łudźmy się, że później zapamiętamy, co to jest. Markerem tutaj sobie już jedną napisałam. Zaraz wszystkie napiszę odmiany i w każdą komorę zaraz pokażę, jak będę tutaj sobie to wszystko wciskać. Papryka bardzo lubi ciepło. I do kiełkowania tak samo, bardzo ciepło, nawet dwadzieścia cztery pięć stopni jest najlepsza temperatura. Kupiłam sobie specjalnie taką mini szklarenkę do papryki, wtedy też tak szybko nie wysycha, nie paruje, ale w wcześniejszych latach wysiewałam normalnie na tacki i też wszystko fajnie rosło, później pikowałam, a w tym roku postanowiłam, że kupię, zobaczymy, czy to będzie miało rzeczywiście wpływ. No i dobra, nie oszukujmy się, nie udało mi się kupić nowej ziemi, bo ostatnio mówiłam, że ta jest dość mocno nieprzerobiona i mnie nie przekonuje zapachem, który ta ziemia ma, taki bardzo leśny, bardzo grzybowy. Ale dzieci mi chorują, nie mam jak wyjść z domu, kupić inną ziemię, poszukać, więc zostaję przy tym. Niech się dzieje, co się ma dziać. No. Tak więc Ziemia do pojemniczków. Ja już sobie tam przygotowałam trzy takie pojemniczki z ziemią. Ta jest dość mocno przeschnięta, więc będę musiała ją dość dobrze namoczyć. I bardzo ważne, tutaj delikatnie uciskamy ziemię i nie żałujmy jej. Tak, aby było równiusieńko tutaj z brzegami, dlatego że później te siewki jak rosną, one dążą do światła i jeżeli zostawiamy tak jakąś przestrzeń, tak, tutaj gdzieś, to potem one się wyciągają, szukają światła, a tak jak tylko wychodzą równo z pudełeczkiem, mają światło. Tu sobie poleję tak konkretnie tej wody. Mówię, to jest przesuszone. I przy okazji ona troszeczkę osiądzie, będzie widać, gdzie tu trzeba coś dodać. Tu już widzę to troszkę, tu troszkę. Pamiętajmy, że papryka lubi ciepło. I jeżeli nie mamy ani tunelu, czegoś, co możemy dogrzewać, albo mamy mało parapetów, to jeszcze się wstrzymać z wysiewem papryki. Tak do połowy lutego, nawet do końca lutego. Ja będę miała inspekt, w którym będę i doświetlać, i dogrzewać w razie potrzeby, więc ja mogę zapewnić takie warunki, ale jeżeli wy nie macie czegoś takiego, no to nie róbmy bez sensu rozsady, bo ona nie wybiegnie, później będzie duża, też nie będzie co z nią zrobić. Ale mówię to, czy mamy dużo parapetów, czy możemy zapewnić im odpowiednią ilość światła i ciepło. Tak, to od tego zależy. No i tak jak mówiłam, tutaj sobie daję znacznik mała pomarańczowa, ponieważ ja chcę mieć około trzydziestu krzaków papryk, to ja sobie tej rozsady robię trochę więcej, bo zawsze coś odpadnie. To nie jest tak, że wysieję, wszystko wzejdzie, wszystko będzie, ale teraz do jednej komóreczki, nie wiem czy tu widać, do jednej komórki daję trzy nasionka. Tak, w odległości takiego trójkącika, żeby troszeczkę miały miejsce, tak, i dociskam. I potem sobie to przykrywam. Nie wiem, tu chyba nawet nie ma pół centymetra ziemi.
I podlewam. I tak sobie zrobię z każdą komórką i wtedy wracamy. To jeszcze tak pokażę, że tutaj po dwie komóreczki mam tej samej odmiany. To znacznik sobie wkładam w tą stronę, żebym wiedziała, że w tą stronę idziemy z tą odmianą. Tutaj sobie daję kolejną taką papryczkę i od razu sobie piszę, że to jest żółta, żebym wiedziała, jaki kolor i tutaj datę, kiedy jest wysiana. I tu są kolejne dwa kubeczki i idzie kolejna w tą stronę. No i tak to wygląda. Wszystko już posiane, oznaczone. Musiałam posiać po więcej niż trzy nasionka w jedną komórkę, bo oczywiście za mało mi było miejsca na wszystkie odmiany, na tyle, ile chcę. No i tutaj przykrywamy i czekamy. Jeżeli będzie cieplutko, mokro, to powinny kiełkować za dwa tygodnie, ale nawet za trzy. Zależy też od odmiany. Czekamy.